Lessi, wróć! Wróć, Lessi, wróć, wróć! Ha, ha, ha.
Tak, Leslie była w Muzeum Ziemi, Ziemi Podlaskiej, zna Ziemię Podlaską, zwiedziła Ziemię Podlaską, pływała po Biebrze, kajakiem, wpław, w poprzek, wzdłuż, na skos, w głąb, nie wiem. Spała z bobrami, grała w karty z jeleniem, jeździła na łosiu, skakała z wiewiórkami po szyszkach. Ona ma to wszystko obcykane.
Nie chcę takiej dziewczyny, co spała z bobrami.
Dobra, nie spała, nie spała, leżała obok. Nic między nimi nie było. Ona tu, bobry tu. Zadowolony?
Całe szczęście, tego bym nie zaakceptował.
Debilu, kretynie, matole, do picia i coś zaproponuj, no.
A! Do picia no pewno, ale skucha! Ale skucha!
Skucha? Skucha?
Skucha!
Skucha? W skucha to grają dziewczynki na podwórku w gumę. Zresztą do gumy za chwilę dojdziemy. Chociaż jak patrzę na ciebie, to wcale nie jest takie oczywiste. Proszę bardzo do picia.
Reflektujesz może na kawę, herbatę, ha, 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 ha.
Tak. Poproszę rumianek. Albo sodę, to sobie nogi wymoczę.
Sodę mam w szatni, w słoiku przyniosę.
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, głąbie?
Po sodę.
Słyszałeś coś o alkoholu?
Alko, no pewno, ale że mnie frajer pompka.
Alkohol ich zaproponuj, no!
Reflektujesz na herbatę z rumem?
A ty wyrywasz lachona czy starego marynarza?
Nie przyjrzałem się.
Lachona wyrywasz, lachona wyrywasz. Dobra, spokojnie. Ona się na tobie poznała, sama poszła do baru. Poszła do baru, kupiła setkę, wypiła. Kupiła drugą setkę, wypiła. Spojrzała na ciebie, kupiła jeszcze dwie setki. Wypiła, wraca, wraca, idzie, idzie. Ledwo idzie, ale idzie. Jest lekko rozmiękczona teraz. Jest teraz lekko rozmiękczona. I teraz powiedz jej komplement.
Jesteś lekko rozmiękczona. Jesteś lekko rozmiękczona! Znowu nie, nie dosłyszała, co za głucha pała. Cholera.
Dobra, to nie ma sensu, to nie ma sensu. Inaczej robimy, inaczej robimy. Zamieniamy się rolami.
Dobra.
Teraz ty jesteś Lachon, ja jestem Bożydar. I patrz, jak to się robi. Po pierwsze, jak się do tego klubu w ogóle wchodzi?
A gdzie ty idziesz?
Jak tam, jak tam się idzie do tego klubu?
Gdzie ty idziesz?
Uwaga, patrz, muzyka. Widziałeś? Widziałeś? Rozsiewasz czar. Chodzisz tak, jakby każda część twojego ciała wchodziła osobno.
A za drzwiami nic nie zostało?
Gdzie?
Tam?
Została mi noga. Idź zobacz. Jak cię kopnie w dupę, zaraz to zobaczysz.
Uwaga, podchodzisz do lachona i mówisz tak. Hej, kotku, jestem...
Ten Bożydar.
No tak, znowu to. Ale cię starzy załatwili? Ale co z tym zrobić? No co z tym zrobić? Dobra, wiem, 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 dobra, uwaga. Podchodzisz do lachona i mówisz tak. Hej, kotku, jestem Bożo. Bożo w porze. Widziałeś, widziałeś? Z każdego szamba da się wyjść. I dalej mówisz tak, uwaga, jedzie armata. Mówisz tak. Hej, kotku, wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, czy mam przejść przed tobą jeszcze raz?
No, to... Chytre, chytre.
Albo, albo, jak, jak widzisz, że można, rzadko kiedy, ale czasem można, to możesz podjechać hardziorem i mówisz tak. Hej, kotku, jestem Bożo. Zapamiętaj to imię, bo niedługo będziesz się krzyczeć.
O nie, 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 nie. O nie, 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 nie.
To nie, dobra, to nie, nie, dobra, to, to nie, to nie, nie.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie było, nikt nie słyszał. To jest czerwony szlak dla zawodowców. Tam się nie pchaj, bo sobie nogi połamiesz. Dobra, i dalej mówisz tak. Byśmy tutaj podęsili, ale puszczają tu straszny kał. Słowo klucz, powtórz. Straszny kał. Więc może pójdziemy do mnie, wbijemy się na klamę, walniemy dwa browce, zapuścimy muzę i poznasz w akcji prawdziwego debeściaka. No i po debeściaku wiadomo.
Pociąg. Pociąg. <laughs>
Ta, pociąg, aha. Bawicie się do rana enerdowską kolejką. Ty głąbie złamany. Dobra, zrozumiałeś wszystko, co ci powiedziałem?
K P W.
Co?
K P W.
Dobra, K P W, N K W D, idź.
Minął dzień.
No, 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 no. I zjawiłem się wczoraj na tym twoim dan da dancingu.
Na czym?
Dancingu?
Matko, ale wapno. No dobra, no, no i, no i co, no i co? Po powiedziałeś wszystko tak, jak ci mówiłem?
Tak. Tylko się pomyliłem przy słowie debeściak.
A, tam w jednym słowie to się można walnąć.
No. Powiedziałem dewiant. Poznasz w akcji prawdziwego dewianta. Ona tak się zainteresowała. Dewianta, dewianta? A ja w zaparte dewianta i... <laughs>
Ty jesteś tak głupi sam z siebie, czy ktoś ci za to płaci?
Gratis jest.
Wiesz co, Bożydar, no, bez obrazy, no nie? Ale ty masz głowę tylko po to, żebyś się deszcz nie lał do środka.
I jak to, żeby się deszcz nie lał? Nie rozumiem.
Nie rozumiesz, bo nie pada.
No w każdym razie powiedziałem dewianta i się zaczęło.
Co się zaczęło? Przyjechała policja?
Miałem w domu prawdziwe lachonarium.
Co?
dwadzieścia lachonów na metr kwadratowy. Niezłe stężenie.
Jak to, jak to, jak to, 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 to te lachony poszły za dewiantem?
No pewno. I teraz mam jeszcze z nimi randewu.
Co?
Tak, tak.
Znowu? Z tymi lachonami? To poczekaj, poczekaj, gdzie idzie? Gdzie, gdzie, gdzie ty idziesz?
Co?
Czekaj, to, to idziemy razem.
Wykluczone!
Co wykluczone, baranie, co wykluczone? Przecież tyle lachonów nie obrobisz tego sam. To jest potrzebny prawdziwy egzekutor. Idziemy razem, nie ma dyskusji, koniec, kropka.
Goń się, leszczu!